Choć trudno w to uwierzyć, w tym miejscu jeszcze kilka tygodni temu stały domy mieszkańców Trześni. Wał przeciwpowodziowy nie wytrzymał niestety naporu wielkiej wody.
Wszystek ten piach i tą ziemię z tego wału przeniosło i mówimy, mamy tam teraz taką plażę na tym miejscu.
Jeszcze pół metra do strychu do, dochodziłoby.
Nieco więcej szczęścia miała pani Stanisława. Jej dom ocalał, choć sama nie wie, kiedy ponownie w nim zamieszka.
Zalało nam wszystko, meble wszystkie poszły. Teraz do tej pory jeszcze jest woda z góry. Pozbieraliśmy wszystkie meble, położyliśmy na balkon. Poszła druga fala, wszystko zabrała.
Rok szkolny skończył się w Trześni dużo szybciej niż zwykle. Ostatni dzwonek zabrzmiał tutaj już kilka tygodni temu.
Nie, to, to nie jest rzeczywistość, to jest sen. Na dzień dzisiejszy to trudno sobie jest w ogóle wyobrazić, jak my tutaj mamy żyć, jak my tutaj mamy wrócić do normalności i kiedy w ogóle do tej normalności da się nam wrócić, bo no widzicie zresztą panowie, jak to wszystko wygląda. Wszyscy uczniowie, którzy tutaj uczęszczają do nas do szkoły, wszyscy są poszkodowani.
Z pomocą śpieszą kasy Stefczyka, organizując szereg akcji pomocy poszkodowanym w tegorocznej powodzi.
Chcielibyśmy z jednej strony wysłać te dzieciaki na, na wakacje, żeby mogły odpocząć, żeby mogły zapomnieć o, o, o tych e, tragicznych zdarzeniach.
Bardzo potrzebne są takie wyjazdy, potrzebne są nie tylko dzieciom, ale potrzebne są zwłaszcza rodzicom.
Będziemy również sponsorować zakup pomocy naukowych do szkoły podstawowej, między innymi właśnie wcześniej.
To akcja Skok Kasy Stefczyka i Skok Ubezpieczenia. Mogą Państwo odnaleźć w odpowiednim oddziale skoku prawdziwą, najprawdziwszą skarbonkę i tam wrzucić grosz, bo naprawdę każdy grosz się liczy.
Jesteśmy z wami!
Na wielki koncert charytatywny współorganizowany przez Kasy Stefczyka zjechały gwiazdy polskiej estrady.
Wszyscy ludzie mogą dowiedzieć się, co tak naprawdę przeżywamy my, osoby, które dotknęła ta powódź.
Bardzo dobra inicjatywa. Myślę, że przyniesie wymierne, konkretne efekty.